Raz, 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 dwa, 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 dwa.
Raz, dwa, trzy, halo, halo. Nagrywa się.
Ja też nie mówisz tak cicho mówić. Mów normalnie.
Raz, dwa, trzy. A, bo już działa.
Okej. Siema, jestem Hania, a to jest zespół DUST. Przedstawcie się po kolei. I co robicie też, to jest istotne.
Antoni jestem i gram na gitarze elektrycznej.
Cześć, jestem Wicek, śpiewam i tańczę w Daście.
Siemka, jestem Miłosz i gram na gitarze rytmicznej w Daście.
Wojtek Bas.
Mamy jeszcze perkusistę, niestety nie zdążył przyjechać, Eryk, bardzo nasz dobry kolega.
Eryk Zduńczyk, najlepszy perkusista w Warszawie. Pozdrawiamy go.
Dobra, klasycznie zacznę. Jak w ogóle powstał DUST i no, skąd się wzięliście razem?
No to wzięliśmy się tak, że ja się poznałem z tym panem. No i on coś grał, ja coś grałem i namówiłem go, żeby pograć coś wspólnie. Potem on powiedział, że ma takiego ziomka Miłosza. Ja powiedziałem, że mam takiego ziomka Wojtka i tak się złapaliśmy.
No.
No tak.
Okej, ale planowaliście na przykład wcześniej już założyć zespół, czy to wyszło w ogóle spontanicznie? W sensie, czy którykolwiek z was, któremukolwiek z was przyszła myśl, żeby założyć zespół?
Żeby założyć zespół? No musiała przyjść taka myśl.
No to no wiadomo, że przyszła.
No nie, no ale, <laughs> no dobra, ale jak już jakby się zbyliście, to rozumiem, ale przed.
No wcześniej też, tak, wcześniej też.
No zawsze się pisze jednak, żeby później gdzieś to grać na scenie, nie?
No.
Więc jak pisaliście, jak ja pisałem te piosenki, to zawsze miałem gdzieś w głowie, żeby kiedyś zespół mieć i kiedyś grać.
A.
Nie wiem, na ile mnie słychać, mam nadzieję, że mnie słychać.
Nie, no chyba całkiem spoko będziecie słyszeć.
Dobra, więc była ta myśl wcześniej.
Ale to w takim razie kiedy zacząłeś pisać?
No to pewnie każdy indywidualnie ma inną odpowiedź. Ja mam odpowiedź taką, że no ja gdzieś myślę, że od siódmej klasy podstawówki, no to to będzie...
Teraz jest w ósmej klasie podstawówki.
Teraz jestem w ósmej klasie podstawówki. No to tak z pół roku już gram na gitarze.
Ale to piszecie wszyscy? W sensie także
Głównie on.
Różnie, no to jest tak, że ja w domu piszę takie koncepty, właśnie składam z tego jakieś numery.
teksty. Teraz...
Wiadomo, później jak to biorę na próbę, to każdy dodaje coś od siebie. No na tym to polega, nie? Każdy ma jakiś tam swój styl, w jaki gra. <laughs> Próbuję poważnie podchodzić, a wy się śmiejecie.
Nie, nie musisz poważnie podchodzić.
Każdy ma... No dobra. Tak, wszyscy piszemy. <laughs> No, każdy dodaje coś od siebie. No i co? I tyle. No oczywiście Miłosz też ma jeden numer, gdzie sam napisał i on dał na próbę. I na próbie wtedy my dodawaliśmy jakieś tam swoje wizje. Ale tak to właśnie głównie ode mnie to idzie i później na próbie z tym pracujemy.
Wy jesteście teraz w szkole średniej, czy gdzie jesteście? W edukacji.
Wojtuś, tak trzymasz.
Liceum. Jest liceum. Jestem najstarszy. Wicek jest w podstawówce jeszcze, tak, to jest.
Szczerze. Tak samo liceum.
To ja niestety 4 razy nie zdałem klasy i dalej siedzę w podstawówce. Ale no wiecie, no nie wiem, no więcej nie powiem.
Ja jestem na 4. roku studiów.
Nie, bo chodzi mi o to, czy na przykład myślicie, żeby poważnie... Nie wierzę ci, bo widziałam, jak Maciej ci kupował piwo, więc na pewno...
Nieprawda. Cicho, cicho, cicho.
Jakiego pytanie?
Bo chodzi mi o to, czy na przykład myślicie, żeby do muzyki podejść tak profesjonalnie na maksa, żeby na przykład potem na studia pójść jakieś typu, nie wiem, ja na przykład kiedyś myślałam, dopóki się nie dowiedziałam, jakie są wymagania, żeby studiować produkcję muzyczną i czy na przykład was kusi takie pójść, albo na przykład w ogóle nie pójść na studia, żeby jakby, wiecie, podążać tą ścieżką muzyczną.
Mhm.
Mi się wydaje, że studia takie jak takie muzyczne typowo, to nie są koniecznie potrzebne do <laughs> rozwijania własnego zespołu. Szczególnie, że to są studia typu medycyna, gdzie potrzebujesz jakiegoś tego zaplecza, na przykład rodzinnego albo znajomości. Wydaje mi się, że tak jak każdy z nas chyba nie ma jakichś wielkich marzeń, żeby iść na takie studia muzyczne, ani do żadnej szkoły muzycznej, coś takiego.
Daj Wojtkowi powiedzieć, zaraz wszystko się zmieni.
No, wydaje mi się, że takie własne rozwijanie się w tym na własną rękę to też przynosi dużo korzyści i niepotrzebne jest to, moim zdaniem.
No z tego trochę taką graję muzykę, jakby to powiedzieć,
Teoria jest niepotrzebna, żeby grać na scenie.
nie no, studia muzyczne, nie wiem, no to jest wiadomo, my to, no nie wiem, mi się wydaje, że dla nas, dla każdego to jest, w tym momencie to jest pasja muzyka, tak? Robimy to z pasji, gramy na scenie, jaramy się tym teraz. Każdy z nas pewnie ma gdzieś z tyłu głowy, że fajnie byłoby osiągnąć sukces, wszyscy do tego dążymy. Robimy wszystko, żeby tak było. Ale studia muzyczne to jest też trochę co innego. Myślę, że to niekoniecznie musi się pokrywać z karierą muzyczną.
Ale w ogóle macie jakieś takie teoretyczne podłoże? W sensie ono nie jest potrzebne tej muzyki, ale...
No trochę, no podstawy jakieś warto było mieć, no bo żeby wiedzieć, co się w ogóle, no nie wiem, żeby cokolwiek robić.
Podstawy warto mieć zawsze, no.
Ale no, ja za dużej wiedzy nie mam, ja jestem totalnie samoukiem. Wojtek wiem, że... Może sam to powiedz, nie będę do ciebie mówił.
Znaczy ja uważam tak, że do muzyki nie potrzeba papierka, więc studia nie są takie potrzebne. Jakby no...
Ale mówimy właśnie o podłożu, jakie masz podłoże?
Ale no... <laughs> Ale wracam jeszcze do tego tematu. Jeszcze nie wypowiedziałem się w tej kwestii.
A, królu złoty.
Dać się wypowiedzieć. Nie no, jakby nikt z nas nie jest chyba takim profesjonalnym muzykiem, że jakby wie wszystko i tak dalej. Jakby myślę, że jesteśmy na takim etapie, że się uczymy, no po prostu, no.
Próby i błędy.
No ale to właśnie podchodzicie do tego tylko jako do hobby i takiego, nie wiem, sposobu na zabicie wolnego czasu, czy już trochę poważnie się zaczęło robić teraz?
Mi się wydaje, że jednak próbujemy coś z tym zrobić, żeby to poszło dalej, no. To, czy to jest na poważnie bardziej, czy nie, no to chyba nie mi podlega ocenie, tak?
No jak podlega cenie? No powiedz normalnie.
No dobra, wiesz co, zawstydziłeś mnie.
No ale teraz też się wstydzę.
Jakie było pytanie? Myślę, że
No, troszkę.
ogólnie mamy takie założenie, że raczej na poważnie i chcemy rozwijać ten własny styl i taką powtarzalność swoją, żeby ludzie to pamiętali. Wydaje mi się, że jednak jest to bardziej na poważnie niż taki po prostu projekt, który mógłby się zakończyć po roku, po 2 latach, nie?
No już trochę trwa.
Więc wydaje mi się, że jednak na poważnie.
Może tak samo jak Gibi, szczerze.
Dobra, ale to od kiedy w ogóle jesteście razem?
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 Kto z kim?
Kto z kim, bo to różnie jest.
No, DUST kiedy powstał?
DUST kiedy powstał? Jakoś chyba w kwietniu roku zeszłego?
A.
Coś takiego? Czy nie?
Nie no, wcześniej.
Czy wcześniej? No ja to z Wickiem to tak, to graliśmy już wcześniej we dwóch. Ale tak DUST jako zespół, to właśnie mi się wydaje, że marzec zeszłego roku. Nie?
Poczekaj, na co my się zgłosiliśmy pierwsze? Na sofę, ale to był listopad jakiś.
Nie, stary, faza, a faza rok temu była w lutym, tak czy nie?
Ale na sofę też się zgłosiliśmy.
A na sofę to bo ona była wtedy na jesieni, ale wtedy jeszcze to już był DUST wtedy?
No, jako DUST chyba musieliśmy się wpisać.
To jednak dłużej.
Trzeba było wpisać nazwę chyba.
To jednak dłużej, przepraszam. Skłamałem.
Oj, dobra. Ale nazwa to w ogóle ma jakiś sens, czy nie?
Tak, chodzi o mefedron.
Nie, nie. Nie chodzi o mefedron, nie chodzi o mefedron. To jest interpretacja życia moja. No.
Ej, w sumie możesz trochę bliżej mieć ten mikrofon tak.
Dobra, to jest interpretacja moja życia. Pewnego dnia, zresztą Gibi dobrze zna tą historię, mówiłem ją mu 1000 razy, więc może dokończę.
Nie znam tej historii. <laughs> Jeśli chodzi o DUST, to sam nie wiem, z czego wzięła się ta nazwa. Jakby <laughs>
No jak to, Gipciu? Gipciu.
gram tutaj po prostu z racji, że nasz wokalista Wicek nas zaprosił. Zresztą dzisiaj są jego urodziny. Brawo. No i tyle.
To są twoje urodziny?
Tak, on ma urodziny dzisiaj.
No.
O, to wszystkiego...
I to jest jedyna rzecz, którą mówimy na serio w tym wywiadzie.
Wszystkiego najlepszego.
Mam moje
No.
Ej, ale
15 urodziny.
On ma dzisiaj 15 lat, kończy chłopak.
to weź...
Ja cię kręcę. Już taki duży.
Ale ten czas leci, ja przed chwilą byłem taki.
Ej, serio, które to są twoje urodziny?
No 15.
15.
Nie jest to możliwe.
No jak nie?
No nie są 15.
No dobra, 16.
15.
Ja już nie wiem, co jest prawdą, no jakby <laughs> dosłownie. Czy wy w ogóle jesteście zespołem? Jakby...
Nie, nie.
To jest tak, że DUST nie mógł przyjechać dzisiaj, więc <laughs> napisali do czterech gości losowych, żeby przyjechali.
No, to jest tak, że chłopaki z Dustu jakby dali ogłoszenie na story, że mają dzisiaj wywiad do zrobienia, no nie? I tam była taka ankieta, że kto chce za nich wystąpić, to niech się zgłosi.
No i przyszło czterech.
No i tak
Ja
O,
wyszło,
napisałem.
wy się...
że my wszyscy kliknęliśmy, poznaliśmy się przed chwilą tam, wymieniliśmy się jakimiś takimi losowymi rzeczami, które będziemy opowiadać i stwierdziliśmy, że jakoś to pójdzie, nie?
Słodko.
Tak, jakoś leci, no. Nawet fajnie.
No, nawet fajnie, podoba mi się. Może my własny zespół powinniśmy założyć, chłopaki.
Może tak, DUST 2.
Dust 2. Uuu.
Dobra, ale ja serio jestem ciekawa, o co chodzi z DUST. Jak już zacząłeś mówić metafora życia.
No ja powiedziałem, to nie... Ja powiedziałem, że chodzi
Ale... O co?
o mąkę.
Nie, nie.
Znaczy tak, to jest taka historia,
Bo Gimi tak uważa, to nikt nie wie. To...
że nikt nie zna poprawnej odpowiedzi na to pytanie, bo my zostawiamy to do interpretacji, znaczy nie my, tylko chłopaki z Dustu, bo my ich zastępujemy, to chłopaki powiedzieli, że oni zostawiają to ludziom do interpretacji.
Aha.
Wiesz, o co chodzi, że jakby dla każdego Dust jest czym innym. Dla jednego będzie niczym, dla drugiego będzie, nie wiem, czymś innym.
Nie, to jest nieprawda.
<laughs> Kurwa. Dobra, następne pytanie, bo ugrzęźliśmy trochę.
<laughs> Dobra, mówicie, że poważnie, ale nie wydaliście niczego jeszcze, a trochę...
Mhm. No jak?
No ja.
No jak?
Mr. Xdema.
Demo...
Ademka na SoundCloudzie?
<laughs> Ej, nie, dobra, ale widziałam w ogóle na story jakieś takie coś, co wygląda jak studio.
Nie, ale...
Nie wiem, czy to było studio.
Nie, to była piwnica. Aczkolwiek nie,
No,
No takie sneak
teraz na serio.
poważnie, trzeba poważnie podejść.
peeki były.
Teraz na serio, bo akurat miejsce...
Wow, teraz dopiero na serio.
Byliśmy w sobotę.
To nie jest ważne kiedy.
Ale to jest ważne, na przykład.
Nie jest ważne, mówisz tak. Kochani, słuchajcie,
Dobra, no kochani, słuchajcie.
już jutro o 17:00.
Już jutro o 17:00.
Najnowszy singiel, nie no, żartuję.
Nie no, nie, <laughs> ale tak, mamy nagrane jakieś tam numery, coś tam nagraliśmy. No i kurczę, bliżej niż dalej, jakiś Spotify, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Spadają na mnie jakieś te.
Może coś zrobimy z tym.
Nagraliśmy 3 numery, będziecie mogli usłyszeć.
Tak, nagraliśmy 3 numery.
A wiadomo kiedy? Usłyszeć można?
Kiedy? A to <laughs> zobaczymy, zależy jak leży.
Nie no, gadaliśmy z chłopakami, zdania są podzielone. Gadaliśmy też z innych zespołów chłopakami, przynajmniej ja gadałem. I myśleliśmy, jak to fajnie rozłożyć strategicznie. Ale myślę, że w wakacje już na pewno któryś z singli usłyszycie w czasie.
Ale to wy na jednej sesji w studiu 3 numery nagraliście, czy...
Wiesz co? To było hardkorowe dość, bo zrobiliśmy sobie dwie sesje, jedną na samą perkusję, a drugą na resztę.
Tak.
I to było bardzo na styk. Na tyle na styk, że nie wiem, czy...
Generalnie
No, mamy nadzieję, że miks uratuje, ale...
no, w sobotę siedzieliśmy 12 godzin tam.
Dostaliśmy zgrywki. Chłopaki, wywiad mamy. Myślę, że jesteśmy wszyscy zadowoleni.
To super.
Tak.
Jak myślicie? No myślę, że jest ale to jest jeszcze przed miksem, nie? Więc będzie miks
Może podaj nazwę studia, co?
zamiast studio w ogóle polecamy.
Zamiast studio polecamy.
To jest bardzo fajne miejsce, profesjonalny człowiek.
Kuba Korzeniowski, wspaniały człowiek. I to fakt. To akurat mówię na serio.
Teraz jeszcze kwestia miksów. Miksy są w jego rękach, liczymy, że jest cudotwórcą, bo my talentów, znaczy chłopaki z Dustu, którzy tu nie przyszli, talentu nie mają.
No jest, no jest.
I I wiesz, i liczymy, że Kuba uratuje ich miksem, bo jest cienko, ale ogólnie bardzo profesjonalny gość.
Liczymy, że Kuba ich uratuje generalnie miksem.
A chcecie na przykład zdradzić, jakie piosenki to będą?
I piosenki, wiesz co?
Pytanie, kiedy to wyjdzie. <laughs> Inaczej, wszystkie te trzy piosenki, które zostaną wypuszczone dzisiaj, zagramy na koncercie. Tyle mogę powiedzieć.
Na pewno?
Nie wiem.
Tak.
Wiesz co, nie pamiętam setlist.
Ja pamiętam względnie. Znaczy pamiętam, że te trzy gramy.
Dobra, no.
No to powiedzcie jakie. W sensie.
No, a mówiliśmy na koncertach, a trzeba było na koncerty chodzić.
Byłam w piątek.
Po prostu on niewyraźnie mówi, ja rozumiem.
W piątek na Pufie? No to dosłownie powiedziałem na Pufie, że ten numer nagrywamy jutro.
Tak. A to przepraszam, nie. <laughs> Jest.
Słaby research.
<laughs>
Ej, no okej. No to sorry.
No, jeden numer jest
Jeden na A, drugi na C, drugi na E.
drugi na...
AL, tak.
Tak, jeden jest o jakichś przestrzennych tu kosmicznych rzeczach, drugi jest o jak jest PDW, to o to chodzi, a trzeci to jak jest się daleko i tak, i pod spodnią trochę.
ACL. Dokładnie, to o to chodzi. A trzeci to jak jesteś daleko od żarówki. Daleko od żarówki. I pod spodem.
I pod spodem.
Daleko pod spodem od żarówki.
Okej.
PDW i kosmiczne rzeczy.
Fajnie, fajnie, taki...
Trochę niebo, takie rzeczy.
<laughs> Dobra. A, okej. Czy...
I mają własny wywiad we dwójkę.
Tak.
<laughs>
<laughs> Może wy coś chcecie powiedzieć?
Ja dałem mikrofon teraz na lewą
No,
O czym?
stronę.
Nie, niech Wojtek coś powie,
tak po prostu.
O.
bo
Powiedzcie coś.
Jak pytanie, jakieś
O czym?
Wojtka nie słychać na koncertach, to niech na wywiadzie ma
pytanie, no.
O.
swój.
Możemy powiedzieć.
No.
Ej, w ogóle...
Właśnie ciebie nie było słychać.
W ogóle oni są braćmi, jak coś.
Tak.
A.
Prawie syjamscy bracia.
Znaczy byli syjamscy, ale ich
Tak, no,
Jedno jajo.
rozdzielili kiedyś generalnie.
rozcięli nas.
Chłopaki się urodzili i zostali przecięci.
A to dobrze, bo ciężko by było grać.
I jeden został basistą, drugi gitarzystą.
No,
Znaczy nie, inaczej.
nie, udają.
Ich odpowiednicy w zespole DUST zostali jeden.
Tak, i to są takie jaja, że oni się tu spotkali bracia syjamscy na tym
No, nie mają mikrofonu, a gadają.
No właśnie, nie mają mikrofonu.
Tak, bracia syjamscy rozdzieleni i po
wywiadzie.
Ej, to jest słabo.
latach spotkali się kiedyś.
Na tym wywiadzie.
Dobra, i tak was nie słychać, nie ma
Ej, bo was
No.
mikrofonu.
nie słychać, wiecie o tym.
Ale ja tu mówię do mikrofonu, to mnie tu słychać.
No, no, no.
No.
Koleżko.
A, no dobrze.
A mnie łapią dwa mikrofony, więc mnie słychać jeszcze bardziej.
Ja cię kręcę. Dobra, powiedzcie coś.
No dobra, ale jakieś pytanie.
<laughs>
Miałeś coś od siebie powiedzieć, Wojciechu.
Coś ciekawego, kurwa.
Nie no dobra, mam pytanie. Czy, bo nie wiem, według... Ej, dobra, to jest bardzo obiektywnie, ale na przykład według mnie dosyć często koncertujecie, jak tak widziałam.
Wiesz co, tak średnio raz na rok. Generalnie, w tej chwili.
A kto ma mikrofon?
A, no wiesz, niektórzy...
Ja mam.
Kurwa, my
Daj powiedzieć chłopakom, chłopaki.
Dobra, sorry, ja już nic nie
mamy, wiesz.
Dobra, ale czy macie, a na przykład próby macie tak regularnie?
mówię.
Próby?
No?
No, raczej staramy się często mieć, ale to różnie wygląda.
To...
Czasami
Okej.
Czasami Wojtek nie przychodzi.
ktoś nie czasami nie przyjadę, ale no.
<laughs> Na przykład, jak tak...
Przepraszam, przepraszam, muszę się...
Matko, no właśnie, nie, tragedia. Jak gracie swoje piosenki w kółko, to na przykład czy jest coś, jakaś, której nienawidzicie już?
Mistakes.
No, Mistakes chyba.
Nie no, gdzie mi
No ja nienawidzę tej piosenki.
No, nie, Mistakes, no.
Ale jak, nie no, jak jest Eryk z nami, to to jest co innego.
Mistakes. Dobra, ale Eryk to Eryk, a Mistakes to Mistakes.
A powiedzcie, każdy z nich powie piosenkę, której
Której nie lubi, tak?
Tak.
najmniej lubi grać, no.
<laughs> Room of Despair.
<laughs> Bo tego już nie gramy. Ale Mistakes. Dłuży się. Do dupy.
Flaki z olejem generalnie. Słaby numer.
Weź tak nie mów, no ludzie naprawdę lubią Mistakes. To ma 1000 odtworzeń na
A z tego zrobiliście demo, nie?
Tak.
SoundCloudzie.
No nie wiem, myślę, że ty lubisz Mistakes, ale <laughs>
Pierwsze. Wmawia wszystkim, że jest fajne.
i są wszystkie osoby, które lubią.
To ma 1000 na SoundCloudzie i 1000 na YouTubie.
Ale mnie to nie obchodzi, że to ma viewsy, stary. To jest słaba piosenka.
Tego nie robi się dla komercji, to ma być sztuka.
Biedronka.
To prawda, to prawda. Nie szanujemy komercji.
Tak.
Wszystko musi być prawdziwe.
A Mistakes to jest... Albo już nic nie będę mówił.
Najmniej ulubiona piosenka?
No.
No to wszystkie napisałeś, to co?
Co?
Dobra, mów, mów.
Co się dzieje w ogóle?
A co powiedział?
Nic nie powiedział. To, co między mną a Gipciem, to między mną a Gipciem.
Ale ja jestem między wami.
No to jesteś ty, no to odpowiadaj.
Dobra, mów.
Cwaniaczku.
Kurczę, ale nie wiem, kto jest mi najmniej ulubiona.
Na przykład, dobra, bo ja mam tak, że jeżeli cokolwiek stworzę, to nie mogę tego w ogóle patrzeć na to, słyszeć ani nic.
No.
No to chłopaki z Dustu też tak mają.
Macie też tak? To jest straszne.
Wiesz co?
I ja sobie wyobrażam, na waszym miejscu bym jakiegoś szału w ogóle już była w szale, bo...
Kurde, mi się wydaje, że po ostatnich singlach, które nagraliśmy, to mega się tego słucha i mega jesteśmy zajarani i wydaje mi się, że inni tak samo, wszyscy słuchacze, jak to wyjdzie, to kurde,
Ale racja.
Tak, to fakt.
Racja, bo...
myślę, że
No.
mega dobrze się tego słucha, nam się to dobrze słucha, a to jest właśnie ciężkie, żeby artysta słuchał własnych utworów i
Mimo, że to są zgrywki nawet, nie?
Tak wszystkich demówek i tak dalej, albo wersji na żywo, ciężko nam się słuchało, według przynajmniej mi.
to jest super.
Mi się wydaje, że my się tym w ogóle nie jaraliśmy.
Mi też. Często.
No i jednak były te, my te piosenki gramy od długiego czasu i bolą nas takie minimalne błędy, a tam one są, występują w wersjach na żywo. Ja wokalu swojego...
Ale właśnie bolą was błędy, czy w ogóle jakby...
Błędy, no Mistakes nas boli, to jest... Nienawidzę tej piosenki. Chłopaki, skończmy ją grać, proszę.
Nie no, a teraz ją gramy?
Żartuję, żartuję.
Teraz jej nie gramy chyba.
Naprawdę?
No jest zoom na...
Tylko na mnie jest?
No kurwa.
No nie.
Yeah.
A na kogo jest Zoom? To może ja mogę zapalić sobie.
No nawet... <laughs> Ej, czekajcie.
Wojtka nie było?
No.
No widzicie.
Dobra,
No.
To chcecie jeszcze raz...
to jedziemy dalej.
Piosenki nie lubimy?
Tak, jeszcze
Mistakes.
Wiem, możemy dalej jakieś pytania,
raz powiecie? I co?
Tak.
I będzie...
piosenki.
No.
Coś nowego.
Odpowiedź
No i dobra,
Dobra.
pozostaje ta sama.
trudno, trudno.
To, co powiedzieliśmy, powiedzieliśmy.
A to co, to jak nie lubimy, tak?
Ale nie słyszą ludzie tego.
A już trudno.
No to teraz powtarzamy, że nie...
Ja już się zgubiłem.
Oho, Gipciu zbiera myśli.
A co wcześniej w ogóle? O czym mówiliśmy? Bo ja teraz
Oj, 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 oj.
nie wiem.
O czym mówiliśmy? Się wszyscy, oprzyjmy się.
Nie, bo ja... To jest stary lepkie.
Dobra, ale poczekaj, musimy trochę, wiesz, złapmy ten, możesz, złapmy ten klimat, złapmy ten klimat wywiadu, wyluzujmy się i porozmawiajmy.
A mogę się oprzeć u siebie? No chodź.
A takie basic pytanie, ale myślę, że przydatne.
Mhm.
Jakie są inspiracje wasze?
Dobra.
To ja mam zacząć?
Mamy wszyscy jedną.
No nie.
Tak, mamy wszyscy jedną.
Mówię.
Gibi wie, która to jest.
No nie wiem, chyba.
Ja wiem, ja wiem.
Masz, wszyscy mamy jedną, mówiliśmy o tym przed chwilą.
Ja osobiście, chociaż też nie osobiście, bo jak chłopaki mówią, że tutaj jest jedna inspiracja.
Są. Nie, to jest akurat pewne, nie? Że to jest jedno tak.
To ja najbardziej inspirowałem się Młodym Westem, jeśli o to
No to nie jest moja inspiracja.
No jest, nie.
chodzi.
No ja mam jeszcze jedną.
Wydaje mi się, że chłopaki mogą to podzielić, jednakże każdy ma osobisty gust i mogą mieć odmienne zdania, ale wydaje mi się, że w większości to jest Młody West na pewno.
Spokojnie, możecie wszyscy powiedzieć.
No tak, znaczy tak, ja nie mówię, że tak.
To powiedzmy tak, 90% Młody West.
No a resztę ja bym powiedział, że reszta to jest One Direction i Harry Styles.
Tak.
Jeżeli też jak się
No ale to jest, wiesz, to jest pierwiastek.
Coldplay?
spojrzy na mnie, jak ja się ubieram i Coldplay, tak.
Coldplay, moim zdaniem Coldplay.
Ale ten jeden singiel, Yellow, tylko to jest jedyna ta inspiracja.
Ale właśnie Harry Styles, Watermelon Sugar to jest najlepsza piosenka, jaka kiedykolwiek powstała moim zdaniem.
Ale patrz, Satellite, to jest undergroundowy numer.
No dobra, ale ja jestem pozerem, ja nie znam.
Freak.
Ale Freak, Harry Styles nie ma piosenki Freak.
Nie, Freak to, nie, ale miał jakąś taką bardziej, czekaj, Complicated Freak, coś takiego?
Zresztą gadają.
Nie wiem, ty znasz Harry'ego Stylesa?
Stary, ja? No stary, ja na wszystkie albumy znam.
No to mówię ci, ja ty nie wiesz.
Ale bo to nie, bo Freak to jest, nie jest jego, Freak to jest piosenka zespołu Double Golf Cart.
Że my ze sobą wywiad przeprowadzimy.
Ale jest też piosenka Silverchair Freak.
Gibi, jak się czujesz przed
No dobra.
Grasz na Harry'ego Stylesa.
koncertem? Jakie masz emocje?
Nie.
<laughs> Stary, już to sprawdzam, nie?
Fajnie, fajnie.
Complicated Freak.
Super.
Radość?
Już to...
Kurde, na pewno radość, no
Dla mnie na 100% jest.
Trzymaj Majka.
te emocje nie da się tak wyrazić w słowach.
A ja będę wymieniał piosenki Harry'ego Stylesa. <laughs>
Kurczę, jestem tu trzeci raz, ty też jesteś chyba
To jest tak.
Jest, ej, miał rację,
tutaj trzeci raz,
Tak.
jest taka piosenka.
więc
Complicated Freak.
Complicated Freak.
no ja się czuję świetnie.
To jest taka podziemna.
She got wrapped in
Kurde, naprawdę, super,
Illuminati.
somebody else. Pierwsze wersy, prawda, prawda.
że mogę być tutaj trzeci raz już. Fajnie, dziękujemy za zaufanie,
Complicated, taka jest.
No. Jezu, jak Harry coś nawinie.
na pewno.
No więc
Super, super.
Klękajcie narody.
grunge ma swoje korzenie w Harrym Stylesie.
Jest moc.
Znaczy, tak, jakby Kurt Cobain nie
Jest niesamowicie.
No to się
napisałby nic, gdyby Harry Styles nie byłby muzykiem.
Rób to tak jak Antek mówi.
A Alice in Chains? Nie, no w ogóle oni się opierali totalnie. Jakby Alici, to co wydali, to są jakby przerobione numery Harry'ego w 100%.
Nie wiem, nie wiem co.
<laughs> Dobra, git.
Dwa wywiady równolegle.
Następne pytanie.
Ej, ale ciekawa jestem, czy w ogóle cokolwiek. A o czym wy rozmawiać?
A tutaj jest tak, że się nagrywają dwie ścieżki z mikrofonów, czy to jest jedna ściecha?
Nie dam na jedną, bo dużo osób zwróciło uwagę na stereo.
O damn. O Jezu. Nieważne, dobra, wróć.
A o czym rozmawialiście? Może tutaj były jakieś takie ważniejsze tematy poruszane.
Dobra, no.
A oni coś mówili w tym czasie?
No.
<laughs> My.
Zdradził.
No.
Sekunda.
Dobra. My gadaliśmy o tym, że cieszymy się, że możemy być tutaj trzeci raz na CSS
Jest.
Ale właśnie, trzeci raz gramy na Czackim.
festiwalu. Tak, no jesteśmy tu trzeci raz, tak zwany hat-trick, więc
Wow.
Hat-triczek dokładnie, jak Robercik wczoraj na meczu.
albo do trzech razy sztuka, tak, <laughs> więc
Tak zwany hat-trick.
Hat-trick. <laughs> Tak zwany hat-trick.
możliwe, że w końcu będzie nas słychać. Dobra, nieważne, ale no super się czujemy, no czujemy się jak u siebie, prawda? No.
Tak, Czacki to jest nasz drugi dom.
Trzeci.
Trzeci, a jaki jest drugi? Here Studio.
Jaki jest pierwszy?
Xior, LVX Studio, Nexus Studio, pozdrawiamy.
No jeszcze nam przeceny żadne nie dali.
Co? To nie pozdrawiamy.
Odbiegacie od tematu.
No właśnie, kolego. Sorry.
<laughs> Zostawiliście.
Dobra, poprosimy pana z numerem 4 poproszę teraz. Wojtuś, powiedz coś.
A czy jakiego pytania?
Totalnie speechless jestem, jakby <laughs> nie wiem.
My tu mamy własny wywiad wieczórny.
Nie wiem, co się dzieje.
Chłopaki z Dustu kazali nam tak zrobić.
Może my wymyślimy jakieś...
A, bo <laughs> tak, że oni lubią taki po prostu chaos, więc
Może
Tak,
oczywiście.
Wojtuś poprowadzić.
tak, tak.
Ale nie, to dobrze, to będą zadowoleni, myślę.
No.
Co to jest?
Trochę jakby było o tym procesie twórczym waszym, ale na przykład czy tekst. No bo już ja nawet nie zrozumiałam, szczerze mówiąc. Jakby w końcu to <laughs> jest jedna
No to mówiłem, Harry Styles, to jest inspiracja.
Dobra, już, poczekaj, poważnie.
osoba. Jest tak.
Minuta.
<laughs> Nie no stary, nie da się z tobą.
Chociaż tak 3 minuty, żeby było tak w miarę legit informacje podawane.
Ja wychodzę. Co tam, Wojtuś?
<laughs>
Cicho. Jest tak, prowadząca, my odpowiadamy pytania. Poważnie, powaga, skupienie.
A. Dobra, bo nie zrozumiałam, szczerze mówiąc. To jest tak, że jedna osoba u was pisze teksty, tylko teksty, czy...
Teraz już tak.
Tak, absolutnie.
A.
Aktualnie no to tylko Wicek, nasz wokalista, pisze teksty i no my nie mamy nic do powiedzenia tak naprawdę w tym aspekcie.
Zabrania go.
Ale wydaje mi się, że to jest absolutnie na plus. Teksty są bardzo, bardzo logiczne, składnia.
On nie zna żadnego słowa, on słowa nie zna żadnego z tych tekstów, a to dopiero wersy.
Ja osobiście nie znam żadnego tekstu, <laughs> ale jest naprawdę bardzo fajnie. Melodię też nasz wokalista Wicek pisze, więc to jest jego sprawa.
Melodii też nie zna.
My tak naprawdę gitary też sam piszesz, nie?
Sprawdzę tylko, czy się nagrywa.
W większości przypadków.
No.
Więc my mamy mało do powiedzenia.
Weź już tak nie mów.
Powiedzieć, ale to jak Gibson skończy.
My robimy brudną robotę, ale tak, teksty jak najbardziej Wicek, nasz wokalista.
Tak, ja chciałem powiedzieć jeszcze tylko takie wtrącenie, nie, trochę z innej beczki, korzystając z okazji. Wicek na koncerty wypuszcza mnie z piwnicy, ale tylko na koncerty, także jeżeli ktoś to słyszy, to proszę o pomoc, pomóżcie mi.
A, to był taki apel po prostu.
Nieprawda, nieprawda, nie jest. Nie rób tak, nie nadużywaj tego gestu.
Ej, weź, bo jeszcze to ktoś na poważnie weźmie.
Nie przetrzymuję go w piwnicy, nie wierzcie w to. Weź, bo...
Jak piszesz te teksty. <laughs> Tak popatrzyłeś, jakbyś nie pisał, ale okej.
Czat GPT.
<laughs> To czy jakby podchodzisz poważnie do nich? W sensie, czy tak masz mocną rozkminę nad nimi?
No co, no. Antek dobrze powiedział.
Że trzymasz go w piwnicy?
Mówiliśmy o tekstach.
O Jezu, miałem zespołu, jednego zespołu na scenie polskiej podziemnej.
Kurwa mać.
Nie wiem, czy jakiegoś innego zespołu. I oczywiście bardzo szanujemy chłopaków.
Tak.
I mówiliśmy o ich tekstach. I porównywaliśmy sobie do naszych tekstów. I Antek powiedział, że
Uhuhu.
że
Nie ja powiedziałem. Ty to powiedziałeś.
Antek powie, i nieprawda, co to powiedziałeś.
Ale co?
Ty to powiedziałeś.
Że u nich to tak wygląda, jak wygląda, a u nas to jest tak, że jak piszę teksty, to mam do wyboru albo wiązać sznur, albo pisać tekst.
A to powiedziałem ja.
I wybieram, żeby pisać tekst. Powiedział to.
Rozmawialiśmy na temat twórczości różnych ludzi. I zauważyliśmy takie coś, że ludzie, którzy tworzą tak po prostu, no to się strasznie wybijają. I powiedziałem Wickowi, że właśnie, że u nas to jest trochę zabawne, że my w ogóle nie gramy koncertów, a jak Wicek pisze teksty, to ma do wyboru albo napisać tekst, albo wiązać sznur.
Chodzi o to, że teksty są dziwne i jestem dziwny.
Tak.
Do tego się wszystko sprowadza. Nie no, traktuję to poważnie, no teksty, robię muzykę, bo piszę teksty. Tak jest moja motywacja. Piszę teksty, jara mnie to, daję serce. Biorę to na poważnie. Stawiam wszystko do interpretacji wolnej. A, to już tam temat na inne pytania. Tyle mam do powiedzenia.
Okej. <clears throat> Po prostu powiedz, co, jakby, wiesz, tak, żeby... Prawda? Ja nie wiem, co chciałam powiedzieć, sorry. Ale tak wypowiedz się <laughs> tak porządnie na temat tych tekstów, no.
Spoko. Super, no fajnie. Powiesz, fajnie. No dobra. Teksty ogólnie piszę na telefonie, w notatniku.
O, no ej, ja też.
Kiedyś pisałem w zeszycie, kiedy byłem jeszcze małym dzieckiem.
To jest mocno.
Masz 16 lat dzisiaj kończysz.
Później dorosłem, skończyłem 14 lat i zacząłem pisać w notatniku na telefonie. I mam taki folder fajny. Nazywa się DUS X I K UNRE Q L A S Z, bo nie trafiłem w klawisze dobrze, ale chodzi o to, że Dusty Can Released. I tam jest dużo tekstów moich. I
Dłonie mi drętwieją.
już masz kolejne pytanie, bo